Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. A raczej dzień dobry powinnam Wam powiedzieć, bo zaczynamy tego vloga. Jak możecie zobaczyć, jestem już w piżamce. Siedzę i troszeczkę pracuję przed komputerem, ale stwierdziłam, że już skoro jestem umyta, jeszcze tylko makijaż mi został, specjalnie go w sumie też zostawiłam, żeby się z Wami przywitać, to rozpocznę tego vloga, dlatego że y, jutro chcę zacząć nagrywać. Jeszcze nie wiem, co takiego będzie się jutro działo, ale mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas. W związku z czym zapraszam Was oczywiście na nowy odcinek. Zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy! Byłam dzisiaj rano w paczkomacie i odebrałam paczuchę z takimi rzeczami bardziej azjatyckimi. Pamiętacie, kiedyś nagrywałam vloga i robiłam taką zupę po tajsku i używałam tam pasty Tom Yum, nie wiem, czy to się tak nazywa. W każdym razie znalazłam świetną ofertę i kupiłam sobie, e, o tutaj, od razu dwa słoiczki. Skusiłam się jeszcze na żółtą karę, taką, bo żółtej kary już nie miałam, mam tylko te ostrzejsze, więc jeden słoiczek również wylądował w tym zamówieniu. Ostatnio kusiło mnie na jalapeno, wzięłam sobie tą czerwoną, e, krojoną i będę chciała ją sobie gdzieś tam, wiecie, na kanapki przemycać. Mam też taką mrożoną pizzę, którą Wam pokazywałam w jednym z vlogów, którą sobie zamówiłam. Pokazywałam Wam czy nie w końcu? Kurczę, chyba Wam nie pokazałam, no ale nieważne. W każdym razie taką wzięłam sobie fromage, cztery sery i, no, i pomyślałam sobie, że do tego właśnie coś ostrzejszego by mi się przydało, więc słoiczek jest. Skusiłam się również na makaron z zielonego groszku, bo już powiem Wam szczerze, te sojowe, ryżowe trochę mi się przejadły, a to jest inna wersja, ja ją kiedyś miałam, więc jak będę sobie coś po azjatycku robiła, to myślę, że sobie ten makaronik wykorzystam. No i jeszcze, żeby mieć darmową przesyłkę, to domówiłam sobie wodę kokosową, e, lubię, więc myślę, że sobie ją w jakimś albo może do tego dam odżywkę białkową, jakieś owoce i na bazie tej wody kokosowej sobie taki koktajlik do pracy przygotuję. No i to całe moje zamówionko. No, tu widzę, że mocno zakurzone jest to opakowanie. No nic, mniejsza z tym. W każdym razie zamówienie całe przyszło, nic się nie potłukło, bardzo ładnie były zabezpieczone te słoiczki. Tutaj gotuję kalafiora. O matko, Wczoraj myłam gazówkę. Dzisiaj widzę, że znów będę musiała. Ale tak, gotuję kalafiora. E, tutaj jeszcze znalazłam mrożone brokuły i pomyślałam, że sobie zrobię z tego jakiś fajny sos. Teraz te brokuły jeszcze muszę włożyć do, tutaj też do wody, bo one były, moi drodzy, nie wiem jak wy mrozicie, ale ja, o tak, ale ja e, brokuły zamrażam takie, wiecie, nieugotowane, takie surowe. Więc e, trzeba je tu włożyć, żeby one się tak podgotowały na pół miękko, znaczy pół twardo, tak to chciałam powiedzieć. No, kalafior już prawie gotowy, więc powinnam go już zaraz wyjmować, ale dobra, na razie zajmiemy się brokułami. Jeszcze powiem Wam szczerze, koncepcji nie mam. E, oj, dobra. Najważniejsze dla mnie jest to, żeby, żeby te dwie rzeczy stanowiły bazę. No i tak się zagadałam, a po drugie wzięłam się mocno do pracy, montażu filmu. No i że zobaczcie, rozgotowałam po prostu kalafiora i brokuły. Kurczę, ale nic, uratujemy sytuację. Zaraz to wszystko wezmę, o, i tak zmiksuję albo widelcem. No, już się patka robi, no niestety. Wezmę to wszystko, rozdrobnię. I teraz jeszcze tu wstawiłam ziemniaki, niedużo, jeden taki większy, jeden taki średni, więc to mi się ugotuje i również dołożę do tych moich klopsów. Tak, moi drodzy, będę robiła klopsy. Tutaj jeszcze wyjęłam sobie cebulkę, później ją przesmażę z przyprawami i dodam ją do, właśnie do tych klopsów warzywnych. Zastanawiam się, czy jeszcze do tego nie dołożyć twarogu, ale to później zobaczymy. Mam tutaj trzy genialne perełki. O tym to chyba za bardzo nie będę Wam mówiła, bo doskonale wiecie, zwłaszcza te osoby, które dość długo mnie oglądają, to wiedzą, że ja uwielbiam po prostu hydrolight, twój cel to, i polecam Wam te tabletki, zwłaszcza y, dla kobiet, które zatrzymują wodę w organizmie przed tymi naszymi trudnymi dniami. Zastosujcie sobie tą, te tabletki, tą kurację przez miesiąc i zobaczycie, jaka to jest genialna ulga dla Waszego ciała. Po prostu polecam. I teraz dwa kosmetyczne produkty, polecajki w sumie. To jest bielenda. Wykończyłam ten kremik i to jest luksusowy krem przeciwzmarszczkowy Camellia Oil czterdzieści plus i powiem Wam, że ja tego kremiku używałam pod podkład. On jest co prawda bardzo taki mm, oleisty, ale muszę Wam się przyznać do tego, że Jakikolwiek podkład użyłam, to ten krem z każdym podkładem współpracował, współgrał. Oczywiście trzeba go używać tak, wiecie, rozsądnie, żeby nie zrobić sobie takiego, um, takiego tłustego filmu na skórze, ale jeżeli potrzebujecie takiego solidnego nawilżenia, chociażby na noc, bo niekoniecznie pod podkład, to bielenda, właśnie ta wersja z tą chyba, to jest czarna orchidea, czy, czy co to jest, powiem Wam szczerze, że teraz nie wiem, zgłupiałam, no ale to jest ta kameliowa wersja, więc na pewno ją łatwo znajdziecie, czy w Rossmannie, czy nawet, nie wiem, w Carrefourze, więc serdecznie mogę ją Wam polecić, znaczy ją, ten krem. I coś, co Wam polecałam, polecam i polecać będę. Bardzo lubię markę Malizia. Ja kiedyś z Malizii miałam antyperspirant, już nie pamiętam, i taką wodę. Już jej nie widzę, ale mimo wszystko, tam był, ja chyba brałam sobie wersję z białym piżmem i teraz przeszukując internet znalazłam przecudowne płyny do kąpieli. Tutaj akurat mamy wersję z taką pieniową leśną i powiem Wam, że tak, po pierwsze robi ten płyn genialną pianę. Pianę, która pachnie. Woda w kąpieli jest mięciutka. Jak wychodzimy z kąpieli, nie czuć takiego totalnego ściągnięcia skóry, tylko czujecie, że jesteście tak fajnie otuleni taką delikatną, um, jakby to powiedzieć, nie olejkiem, oliwką, no ale coś na pewno w sobie ma ten produkt, że nie wysusza skóry. Ja oczywiście, co prawda, od czasu do czasu dodaję jeszcze ten olejek, który zazwyczaj Wam też pokazuję z marki Rossmannowej, Isana, ten eukaliptusowy, ale nawet jeżeli go nie dodam i dam tylko tą malicję, to też powiem Wam szczerze, czuję się taka dopieszczona, ta moja skóra jest taka fajnie po prostu nawilżona. Nie będę tu Wam więcej nic mówiła na ten temat, to jest litrowe opakowanie, jak macie ochotę, to po prostu sobie wpiszcie płyn do kąpieli Malizia pinio, piniowa, piniowa wersja. Czekajcie, czy to jest coś po polsku. Płyn do kąpieli Malizia, sosna, zielona herbata. O, no to macie już informację, więc jak sobie wpiszecie, to na, na Allegro na pewno Wam e, wyjdzie u niejednego sprzedawcy. Więc dzisiaj takie szybciutkie, małe polecajki i zużycia minionych dni. Dołożyłam tutaj e, natkę pietruszki, którą miałam posiekaną, zamrożoną. Tutaj jeszcze miałam resztkę dymki cebulki, znaczy to nie była cebulka, tylko szczypiorek od dymki cebulki. I tutaj cebulę pokroiłam. Jak widzicie, dołożyłam dwa jajka i troszeczkę bułki tartej. I czekam jeszcze tylko na ziemniaki. Zaraz przesmażam cebulę. Z przypraw, jakie dodam, będą to, zobaczmy, E, dołożę tak tymianek, dam też czosnek liofilizowany. O, dam majeranek, tu jeszcze mam majeranku troszkę. I tak się zastanawiam, co by tu jeszcze takiego ciekawego, mocniejszego dać. O, dam tą przyprawę do kurczaka. No i myślę, że ten zestaw w zupełności powinien wystarczyć. No jeszcze dam chyba troszeczkę soli i już. I voilà, klopsiki gotowe. Przyszła jeszcze znajoma, więc po dwa sobie gdzieś tam nałożyłyśmy bez niczego. Powiem Wam, że są obłędne. Zrobiłam troszkę je za rzadkie, jeżeli chodzi o masę. Mogłam więcej dać bułki tartej, ale bałam się, że mi nie wystarczy. Ale spokojnie mogłam ją dodać, więc no ale no trudno. Ale są, są przepyszne, są fajnie doprawione, więc teraz to plastikowe pudełeczko idzie do zamrożenia, a to będę sobie używała, wiecie, tak do obiadu. Będę miała na, no, na dwa, trzy obiady spokojnie, więc serdecznie Wam polecam przerabianie takich rzeczy, no i nawet jak Wam coś nie wyjdzie, rozgotuje się, to zawsze można to wsadzić właśnie w tak zwanego kotleta, klopsa, whatever. Wczoraj gotowałam sos, a dzisiaj sobie go podaję. Tak, jeszcze miałam resztkę tagliatelle, ale wiem, że muszę zrobić zamówienie. Na pewno na Allegro, bo tam jest zawsze taniej. Uuu, paruję, więc za chwileczkę sobie dokładam trochę pieprzu. Ja bardzo lubię tak na ostro, więc tutaj będą te mm, papryczki chili. Także moi drodzy, zabieram się za moją obiadu, kolację. Wam życzę smacznego, jeżeli coś jecie. I zróbcie sobie ten sosik, jest bardzo prosty, a jest tak pyszny. I dzięki temu, że tu są grzyby, no co prawda pieczarki, ale czuć fajny klimat jesieni. Tak więc smacznego. Spójrzcie, wpadła do mnie koleżanka i przywiozła mi coś takiego. Już sobie przyłożyłam na talerzyk, bo ona mi to w takim e, pudełeczku po prostu plastikowym przesła, przywiozła. Nie przesła, <laughs> przywiozła. I czy wy to widzicie? To są kawałki takiego ciasta brownie, a na wierzchu jest e, po prostu drzem, konfitura, powidła, zwał jak zwał, coś ze śliwką. To jest tak przepyszne. Środek jest mięciutki. Ta polewa, czekolada jest tak chrupiąca.
Tutaj jest jeszcze o właśnie tarta czekolada. No powiem Wam, że w smaku to jest coś obłędnego. Ja jej pytałam, czy ona to robiła, a ona to po prostu zamówiła na Allegro. Dała mi link i powiem Wam, że zastanawiam się, czy czasem sobie tego nie zamówić, bo tam jest chyba około dwóch kilogramów. Część bym sobie wzięła i zamroziła i na święta Bożego Narodzenia będę miała coś cudownego, no bo to jest czekolada, to jest śliwka. Myślę, że to jak zamrożę, to chyba nic się temu nie wydarzy. Powiem Wam, że to jest coś obłędnego. To się w ogóle nazywa palona śliwka. I rzeczywiście ma taki fajny smak, takiej, nie wiem, czy Wy lubicie śliwki w czekoladzie, to jest coś podobnego. Natomiast tu jest jeszcze znacznie, moim zdaniem, lepszy smak, bo ja mam takie, takie przekonanie i przeczucie, że ta śliwka jest jakby z delikatną domieszką rumu, coś takiego, ale powiem Wam, że jest coś nieziemskiego. Zjadłam kawałek, znaczy ja się bardzo takimi rzeczami zasycam. Ja lubię co prawda ciasta czekoladowe, torty czekoladowe, ale mi wystarczy kawałek i mam już dość. Natomiast ten, gdyby nie zielona herbata, to z całą pewnością nie, pora- nie poradziłabym sobie tej kostki e, zjeść tak, wiecie, sotę. Ale polecam Wam. Jak e, nie zapomnę przy montażu, postaram się Wam również podlinkować go na dole w opisie.
Kochani, będę kończyła tego vloga. Bardzo Wam dziękuję po raz kolejny za Waszą obecność. Mam nadzieję, że było Wam miło, że miło spędziliście ten czas, a my widzimy się w następnym moim odcinku. Do następnego. Ciao!